Jak zwiększyć sferę swojego wpływu na ludzi? Jak stać się influencerem? Mam dla Ciebie 3 porady w tej dziedzinie. Po pierwsze, pamiętaj o tym, aby opowiadać swoją historię. Ale ważne, żeby ta historia pokazywała drogę, którą przeszedłeś od dołu do miejsca, w którym jesteś, i aby była tutaj wyraźna różnica. Bo jeśli będzie to płaska historia, jeśli będzie to historia człowieka, który opowiada o tym, że był biedny i dalej jest biedny, albo był bogaty i dalej jest bogaty, to nikogo tym nie wzruszysz. Chodzi o to, aby pokazać, jak w sytuacji, w której było ci ciężko i czegoś ci brakowało, doszedłeś do sytuacji, w której jest ci dobrze i niczego ci nie brakuje. I takie historie inspirują. Ludzie chcą oglądać takie historie i chcą rzeczywiście takimi historiami, takimi drogami wytyczonymi przez takie historie podążać. Drugi sposób to opowiadanie o rezultatach, o tym, co osiągnąłeś. Szczególnie jeśli mówimy tutaj o wpływie, nazwijmy to marketingowym, o wpływie sprzedażowym. Czyli jeśli sprzedajesz środki, dzięki którym można zrzucić wagę, pokaż, ile kilogramów zrzuciłeś. Opowiedz, jak to zrobiłeś. Jeśli sprzedajesz kosmetyki, jeśli dzięki temu Twoja skóra stała się lepsza, pokaż. Pokaż zdjęcia przed i po, pokaż ten uzyskany rezultat. Jeśli dzięki na przykład biznesowi uzyskałeś większą pewność siebie, pokaż, nagraj się, jak mówisz, pokaż, jakim kiedyś byłeś zamkniętym sobie i mało pewnym siebie człowiekiem, a jaka pewność siebie bije z ciebie teraz. I wreszcie trzeci sposób, którego nazwa no, akurat niekoniecznie jakoś jest mi miła, dawaj wartość. Dlaczego? To nie znaczy, że nie lubię dawaj wartości, nie lubię tego słowa, bo jest ono nadużywane i często używają go ludzie, którzy tak naprawdę nie wiedzą, co znaczy dawać wartość. Dawaj wartość, czyli spraw, aby każde spotkanie z tobą, każdej osoby, bez względu na to, czy to jest twój klient, partner, kupiec, czy też jest to osoba, która jest zwykłym przechodniem w twoim życiu, aby każde spotkanie było dla tych ludzi korzyścią, aby mówili, że o, spotkałem tego człowieka, porozmawiałem z nim chwilę i dzięki temu nauczyłem się czegoś, dowiedziałem się czegoś, jestem lepszy. I jeśli będziesz konsekwentnie i ciągle realizować te trzy cele, w końcu twój wpływ na innych ludzi zacznie się zwiększać. Pamiętaj, dawaj wartość, opowiadaj swoją historię, mów o uzyskanych rezultatach. Bardzo dziękuję, zapraszam na inne filmy na moim kanale, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.